XI Polar Sport Skitour to już kolejna edycja organizowana w Zawoi, w okolicach Mosornego Gronia. XI Polar Sport Skitour imienia Basi German.
Moja przygoda ze skiturami rozpoczęła się w zeszłym roku, dokładnie w grudniu. Podoba mi się ta dyscyplina. To jest duże przełożenie z narciarstwa biegowego i można fajnie się bawić i trenować, tak? Zastąpić dobry trening zawodami.
Mieszane uczucia mam po prostu. Czuję, że nie zasłużyłem, a tu się udało, że mnie pan Franek Rząsa nie dogonił. Ja chciałem podziękować z tej wygranej.